Cześć widzowie, dziś pokażę wam mój tag do znajomych, więc będzie grubo. 3, 2, 1. Macie tu tag do znajomych, czyli 2QV2C8PP8. Napiszę wam w opisie ten hashtag. Po prostu możecie mnie zaprosić do znajomych, ja zawsze wszystkich akceptuję tutaj. Nie mam zaproszeń do znajomych, bo wszystkich akceptuję tu. Zawsze zapraszam do znajomych, najwyżej niektórzy będą zbyt duży, to zostaną. No, i patrzcie, o wiele mniej. No, trochę tam jest, ale o wiele mniej. Tak, na przykład tego, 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 tego. Już mam więcej. Znaczy mniej. Więc w każdym razie tutaj macie mój kod do znajomych. Tutaj mam, pokażę wam moje konto. No i widzicie tutaj mój kod do znajomych. Możecie mnie zaprosić.